Co robisz? Książki?
Tak.
Do zenchantowania, co?
Dlaczego bym innego miał robić? Żeby sobie były? W sumie nie no, będę musiał iść na gromy. Mimo, że jest już taka bardziej noc, to ciągle pełno osób gra na anarchii.
Ile gra?
W sumie nie. Nie wiem, ale wiem, że dość dużo. W sumie to większość jest na awku.
No właśnie. A gdzie ty lecisz?
Jestem na wyspie orków.
Skryta.
Jestem słaby w waleniu.
Sorry. 2 minuty dobimy, co? 3 minuty dobimy, co?